Gdzieś, Hiko, teraz masz rachunek, co robiłaś na YouTubie.
Ale najpierw odwiedzę kilka Pokemonów.
Może 5 metrów od nich.
Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko drodzy na ulicy tej. Chyba ciśnie złapie jej.
Ladies and gentlemen, I'm delighted to welcome you to Kraków.
Witam wszystkich, tu Hikomikos i przyjechałem do Krakowa specjalnie na PokeMeet, będę łapał Pokemony i zobaczcie, jest tutaj Emil i Kamil i idziemy teraz na dworzec po prostu spotkać się z resztą, bo już na nas czekają. Jesteśmy przy zegarze słonecznym, tutaj jest team Walorów czerwonych i kto jest z Team Mystic? Ręka do góry. Wbijamy do gyma, odbić go. Już 3 osoby dołączyły do walki.
4. Jeszcze ja.
Pierwszy pokonany.
Ponagrywam innych, jak biją. Jak panu idzie? No jakoś idzie. O, ma pan Machampa. A pan ma Gyaradosa. A pan co ma? Bigos.
Tak.
Mi się gra zawiesiła.
Ja mam zielony super ekran.
A pan?
Ja tam czerwony.
Czerwony pan jesteś?
Tak, no.
A to zmieni pan markę.
Telefon.
Telefon Samsung, nic dziwnego.
A jak lepiej byle co z Dragonite'a została.
O, Jinx. A pani co tam ma? Też jakiegoś Jinxa.
Tak.
O kurde, gołębia, idea. Uuu.
Ogólnie miał być plan, że daleko pójdziemy, będziemy zwiedzać miasto, wchodzić na rajdy, ale chyba nie będziemy <laughs> się specjalnie męczyć, żeby gdzieś chodzić daleko.
Halo, Hiko? Gdzie jest Lugia?
Nie ma, nie ma jej. To jest takie pytanie. Taka odpowiedź.
Zrobię jeszcze takie, wiesz, dramatyczne ujęcie. To jest piękny gym.
Czy jak to działa? Zegar słoneczny. Która jest godzina na zegarze? Nie ma słońca.
<laughs> To ci nie powiem.
Stop. I jak to jest, że nikt nie wstawia jeszcze Pokemona?
Ja nie mogę.
Aha.
<clears throat> Oni tam czekają z waloru, żeby wstawić z powrotem.
Bo ja mogę wstawić.
Nie, Hiko jest gościnnie w Krakowie, nie.
Że po skończonej walce, jak drużyna, która przejęła, chce wstawić Pokemony, to ciągle się pojawia komunikat, że gym jest atakowany i czasem to mija po chwili, a czasem trzeba odczekać dłużej.
Dobra, idziemy teraz po drugiego gyma.
Poważny operator. A! Se palca przyciąłem. Tutaj mamy kolejny gym.
Panie, weź zmień pan to konto. <laughs> Było się zapytać przed PokeMeetem, jakie kupić na Allegro. Let's play Valor.
Tak. Nie, my tak dla zasady troszkę malinek użyczyliśmy im.
Patrz, jaki gruby beagle. O Jezus, muszę iść go skamerować. A ten się boi? Boi się mnie?
Ja nie.
O!
Oj, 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 żeby pana nie
Nie, spokojnie. Oho, ho, ho, jakie fajne.
Puszczam fuksia.
<laughs> Tak, przeskoczę. O.
O, moment, tak. Nie, on pięknie mnie pilnuje.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
Oj, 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 popląta pana. Papa, o!
Poszło. Teraz panią zaplątał.
Tak.
<laughs>
Już się nie boisz, widzę, no widzisz.
Dobra, idę nagrywać to, co miałem nagrywać. A wiecie, pieski silniejsze ode mnie, nie? <laughs> Dobra, dramatyczne ujęcie. Cóż, sklepane, nie sklepane jeszcze.
No i jeszcze chwila, brakuje jeszcze nam do...
Jeszcze chwila, sklepiemy.
To jest ostatni Pokemon chyba już. Tura, tam tyle ile jest Pokemonów, tyle razy walczysz, a później po prostu jak im osłabisz punkty motywacji, to po prostu widzisz, jak zejdzie im do zera, to wtedy wypada z gyma.
Ale skomplikowali tą grę.
Teraz jak już druga runda trwa, to wszystkie już padają na 0 set.
Szkoda, że nie ma tak jak w tych klasycznych Pokemonach.
No właśnie wybierasz atak, wszystko. To by było zupełnie inaczej, tylko że dłużej by się wtedy walki toczyły.
No. Ale przyjemniej.
Przyjemniej.
No tak to klikasz, jak wiesz. <laughs> No.
Już?
No i ty.
Się wykluł. Czwarty Yoshi.
A.
Patrz, patrz jak mi się fajnie gra zawiesiła. Czekaj, widać? Nie widać?
<laughs> Widać, widać.
I to jest gym, nie mogę z nikim walczyć,
Łap tego Jima.
Łap tego Jima!
mogę wejść w menu, sklep.
Ja mogę jedyne co złapać, to ja mogę
Jezus Maria, ile hajsu.
Nie pytaj, ile
jajka.
Wiem, widziałem, jest, współczuję bardzo.
hajsu.
500 złotych.
Jak tam, Hiko? 500 zł wydane.
Jak
No
Może wykorzystasz trochę końców teraz.
na rajdy wykorzystam bardzo chętnie.
No właśnie to jest...
Jeśli będzie jakiś tyrek.
<laughs> Co teraz złapałeś? 92. A to widać CP ile ma?
Według niektórych ten Pokemon to Sensil.
A. Sneasel. <laughs>
Sneasel.
Sniffle.
ten malinki.
Mogę do nich podejść i się zapytać, co myślą o Pokemonach. Chcesz?
Nie.
Dzień dobry, mogę państwu zadać pytanie? O, nie można. Chyba auto zoomuje.
Komu zabrałeś telefon? Park Strzelecki w Krakowie. Mamy tutaj Pokestop, pomnik papieża.
Tutaj trzeba złożyć hołd wielkiemu Polakowi. Halo, papieża nie podbijamy?
No tu nie ma gymu.
Tam dalej jest gym.
Kurde, ja bym papieża zrobił dziś.
Gym jest atakowany, nie można wstawić.
<laughs> Ten pan za wami atakuje.
A pół godziny pierw tu będziemy odbijać tego gyma, a potem pójdziemy...
I rozbiję parę szyba.
Lurujemy?
Tak, siądźmy sobie na lury. Poczekaj, przez te pół godziny pójdziemy na lury.
Dobra. Tam są.
Jak pan ma na imię?
No. Czekaj, zobacz, dodałem Dragonite'a. Dobra, walczcie sobie, a my idziemy na lury. O, pokaż to.
Ja już stoję.
<laughs> Jak to fajnie wygląda. Wszyscy naraz wstawili, co to jest, co to za Pokemon?
Fuzja. Jest fuzja.
<laughs> Napisz w komentarzu. Ten pomysł z PokeMeetem wyszedł przypadkowo.
Super Poké Trener łapie Pokemony fidget spinnerem.
Gdzieś Hiko teraz masz rachunek, co robiłaś na YouTubie.
Robił fidget spinnera.
Fidget spinner jest dla pedałów.
To Lugia gdzieś w pobliżu sobie lata. Halo? Kusi! O stary, Lugia, serio? Chyba pójdę złapać ją! Ale najpierw odwiedzę kilka Pokestopów.
Może 5 metrów od nich.
Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. Nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma jej. Tylko Drowzee na ulicy tej. Chyba dziś nie złapię jej. Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej.
Jesteś pewien, że chcesz kontynuować ten kanał?
Nie ma, nie ma jej.
Trzeba zmienić zasady PokeMeetu.
Może jakieś ograniczenia wiekowe, komiko.
W Warszawie to było proste, bo były spotkania w barze po prostu.
A ja mam...
Wow, bum, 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 bum. Pokonam bossa już, zrobimy to dziś razem, na rajdzie grając czasem. Bum, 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 bum. Pokonam bossa już, zrobimy to dziś razem, na rajdzie grając tu.
I to temu.
9 Golden Raspberry. O kurczę, Revive, 6 Rare Candy.
Hikomikos, co ma Basia, gdy wejdzie w ścianę?
Barery.
Guzma! Mi wywaliło Pokemony i nie Ej, mi takie Pokemony?
I dobra. Nice.
Collection is full, nie mogę złapać Laprasa, fajnie. Wstrzymam się na razie z Goldenem.
Mi wywaliło przedtem i nie ma już...
O.
Nie, wyskoczył.
Takie jest życie.
A ja złapałem. Mam dla ciebie pełną kartę energii, podpiszesz mi 4?
Po co ci 4?
A mogę wszystkie?
Nie ma markera.
O, złapany.
Gdzieś będzie.
No nie.
Jaki macie moveset?
Nie, wyskakuje mi ciągle.
Ja go nie złapię.
Widzisz, jesteś tak sławny, że policja przyjeżdża, tu jesteś.
Niestety.
Jest Lapras.
Nie udało się.
4 zamknąć.
Team Kickmaker złapie ostatnim Great.
Ja?
I też ostatnim.
Wyrzucił jej. Uduś go, pozwalam ci.
Ja nie miałam Laprasa.
Ostrzeżenie dostajesz.
Ale powiedziałeś, że mi
Idziemy na tego Snorlaxa i wracamy. Jak tu będzie po drodze coś, to...
Będzie kiedyś PokeMeet w Poznaniu. Nie dzwoniłeś, tylko pisałeś.
Patrz.
Z DDD.
Teraz. Ta chwila.
Ej, jak tylko myślisz, że w sklepie będzie 7 osób?
A jak ty masz?
9 Golden, 8 Revive'ów, Charge TM i tyle.
Dobra. Dobra.
Ile Pokeboli?
6 cukierek.
Dlaczego dopiero walczę?
Właśnie nie, ja też nie wiem, dlaczego
Tylko że mam inne nazwisko. I mi zbanowali konto.
Dobra, weź tu pokaż, bo mi się wyłączyło nagrywanie. Ty pierwszy Pokeball. Tak to się robi. W Krakowie tutaj.
Nie ryzykuję.
To sprzyjała mu Bozia Mariacka.
Przynosi szczęście, szczególnie ta wieża.
1888 CP, Leak oraz Earthquake złapany tutaj w Krakowie na PokeMeetie.
Czy Guzma już tam jest?
A jak nie będzie miejsca, to do domu.
Guzma jeszcze jest w pracy.
Też myślałem, że to on na początku. Ale nie pokazuję jej tego.
Nie, nie, nie. Ja jestem biały.
Dajcie mi Girafariga.
Girafarik. Był ostatnio pod moim domem.
Girafarik!
Patrz, co się stało.
Masz go? Girafarik.
Uzupełniłem Pokédex, oprócz Unknowna i Legend.
Masz go mam. Tak?
Naprawdę?
Patrz, co mi się...
Girafy?
Popyłeś go?
O kurde.
Ja go mam 10 levela.
Krakowie są mega częste.
Co?
No.
Zależy.
4, okej?
Nagrywa się?
Tak.
5 osób popełnia grupowe samobójstwo.
Ja chcę!
Chodźcie.
Ja chcę! Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja też chcę. Daj, bo nie
To jest najlepszy Harry Potter Meet, na którym byłem.
Ja chcę. Guzma, ja nie mam. Ja jeszcze chcę.
Fasolki?
Fasolki różnych smaków.
Albo dobra, albo ohydna, ale tu jest na serio smak.
Jak jest ohydna, to muszę zjeść? Czy tak.
Pierwszy wziął.
Nie.
Musisz
Co to jest?
Mój kolor jest
Co to jest? To ja jeszcze mogę?
To jest bodajże.
Nie.
to Po kolorze, to masz jedzenie dla psa pewnie będziesz mieć, albo ten, albo czekoladę.
Albo jajko.
Ja lubię jedzenie dla psa.
Dobra.
Mam jedzenie dla psa, lubię jedzenie.
Mam taki sam.
Na 3, 4 dajesz.
Ale
Ja mam jajko. O nie, jedzenie dla psa.
Kurde, nie patrz.
Nie. Nie, popcorn.
Delicious.
Mam coś zgniłego.
Ty co wzięłaś?
A może ktoś lubi żygi?
No smakuje jak moje normalne jedzenie.
Ja nie wiem co mam, ale
Bo to są dobre.
Ja mam popcorn.
Jaki kolor był?
Brązowy.
Ja gdzie my jeszcze idziemy?
To albo pudding, albo jedzenie dla psa.
Ja miałem trawę. Ale to i dla mnie to
Ja mam ewidentny
Ja wziąłem
Ja miałem chyba to albo to.
Hiko, ja miałem jedzenie dla psa.
Ja też. No i co?
Smaczne było?
Tak, bardzo.
Jest dobre.
Wymiociny, ale dla mnie to żadna.
Dobre było.
Pisać to bym ci wziął.
Prawie się żygał po tym, jak to
No, moja jest wyrzucona już.
Ja miałem
Tomku to musiał wypić do kosza wtedy od razu.
Jak robić zdjęcie z tymi bliskimi osobami?
Jak najszybciej.
Uciąć nogi.
Tego chcesz? Kurde, uwielbiam go, dobra.
Mischievous.
Jakimś
Co tam było?
No chciał to zdjęcie.
Jakie zdjęcie?
Nie wiem, ktoś chciał zdjęcie.
Ja już robiłem.
5 złotych.
Jasny.
20 tysięcy zdjęć.
Kurczę, nic nie dzwoni, to... Aha, dobra.
Parę uniwersów się znajdzie.
A Lapras?
Tych kart zrobimy.
Tylko za to się zamienimy właśnie.
Właśnie nie.
Kulele.
Ej, a ta karta jest...
To ja wezmę.
Powiedz najpierw
Ja wziąłem ją z Generation.
Elite Trainer Boxa.
Tak.
O, masz te kolejne karty. Masaż. Jak się czujesz?
Dobrze. Jak ja.
Zdejmij tą perukę w ogóle.
O, dawaj. No.
Jak nie szło.
O, teraz widać. Zrób taki ten.
Chciałbym koko.
Koko byś chciał?
Emblema.
Dał, zależy.
Pan kamerzysta.
Jest tu flash?
U mnie. Już się nagrywa, tak?
Sobie zobacz.
A, nagrywa się, no.
Nagrywa się, a zła zdjęcie może.
Tutaj są angielskie karty.
Mam Shiny Jirachi.
Jeszcze tutaj masz.
Serio? No. Ona jest na ten, na zbanowana.
Już?
Nagrało się?
Tak. No i co? Mówcie, przemowa końcowa.
Zakończenie. Dokładnie.
Nie udało nam się dzisiaj złapać ani Snorlaxa, ani Laprasa.
A ja złapałem.
Ja też złapałem. Nara!
Dobra.
Dziękuję za uwagę. Zobacz również inne filmiki na moim kanale. Zbieram wszelkie gadżety związane z Pokemonami i gramy Nintendo od 1999 roku. Zajrzyj na moją stronę hikomikos.pl, znajdziesz tam mojego face'a, snapa, insta i inne media społecznościowe. Pozdrawiam i złapcie je wszystkie. Na razie, cześć!
50 lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.